Nami nagradzajcie! Jestem sobie przedszkolatek, nie grymasę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram. Gram, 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 gram. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam. Gram, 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 gram. Mamy klocki, kredki, skarby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Gram, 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 gram. To jest Dekson i Mazdajem, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Gram, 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 gram.
Coś.
Co wam powiem tajemnicy, wielki sekret zdradzę wam. Lubię chodzić do przedszkola, bo już latka swoje ma. Razem z naszą panią chętnie się bawimy.
Gdy
Czas na zabawę,
chętnie się bawimy. Że my się czujemy w przedszkolu jak w domu.
Gdy się wstaje i wita świat, rano porą wstaję i ja. Mama pomaga, ubiera się, do przedszkola prowadzi mnie. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze z nami wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam. Przedszkole domem drugim jest. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze z nami wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam. Przedszkole domem drugim jest. Tego? Pani dyrektor spogląda szczerze, dobrze tutaj będzie, teraz już to wierzę.
I
Pani do nas i spuszcza oko, nie ma co się martwić, w przedszkolu będzie spoko. Prawą rękę daj, prawą rękę daj, prawą rękę daj i pomachaj ją, to przy bugi, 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 trzeba pokręcić się. No i jazda trzeba, raz, dwa, trzy. Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
Do przodu lewą rękę daj, do tyłu lewą rękę daj, do przodu lewą rękę daj.
I pomachaj nam, to przy bugi, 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 trzeba pokręcić się. No i tata trzeba, raz, dwa, trzy. Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj!
Bugi, bugi, ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
Do przodu prawą nogę daj, do tyłu prawą nogę daj, do przodu prawą nogę daj i pomachaj nią, bo przy bugi, bugi, bugi trzeba
pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
Lewą nogę daj do tyłu, lewą nogę daj do przodu, lewą nogę daj i pomachaj nią, bo przy bugi, bugi, bugi trzeba
pokręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
Bugi, bugi,
ahoj! Bugi, bugi, ahoj! Bugi, bugi, ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
A teraz, kochani, złożymy uroczyste przyrzeczenie. Codziennie rano mieć buzię zawsze roześmianą.
Przyrzekamy.
Nie płakać, nie szlochać i panie mocno kochać.
Przyrzekamy.
Zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować.
Przyrzekamy.
Grzecznie bawić się i pikać.
Przyrzekamy.
W mig zajadać talerzyk.
Przyrzekamy.
I nie sikać w galoty. Zostać zuchami i prawdziwymi przedszkolakami. Teraz poprosimy panią dyrektor o uroczyste pasowanie.
Kochani, te wasze przyrzeczenia były niebywałe i bardzo śmieszne, powiedziałabym, ale prawdziwe.